Jest coś, czego nikt nie mówi, gdy związek się kończy. Próba ruszenia dalej nie zawsze oznacza, że serce poszło za tym. Ona naprawdę próbowała. Szukała innych rąk, by trzymać się, gdy świat ją przygniatał. Starała się wypełnić ciszę nieobecności nowymi rozmowami, wymuszonymi śmiechami i recyklingowanymi obietnicami. Stworzyła rutynę z kimś, kto nie był tobą, wierząc, że czas zatarłby to, co przeżyliście. Ale czas tego nie zatarł. Po prostu uporządkował tęsknotę na wyższej półce, gdzie nie zagląda każdego dnia, ale czuje, że tam jest, ciężka i nienaruszona. Bo są rzeczy, które się nie powtarzają. Byłeś tym rodzajem miłości, która odmienia, która kształtuje sposób, w jaki postrzega się świat, która nawet gdy się kończy, nadal mieszka w międzyzdaniach każdego wyboru. Ona próbowała zbudować coś z inną osobą, ale żaden fundament nie był wystarczająco mocny, by wytrzymać porównanie. I to nie była wina drugiej osoby, ani jej. Po prostu punktem odniesienia zawsze byłeś ty. A to, o tak, to wszystko zmienia. Na początku może uwierzyła, że miłość jest zamienna, że wystarczy znaleźć kogoś fajnego, kogoś, kto zapewni stabilność, kto szybko odpowiada na wiadomości, kto często mówi dzień dobry. I przez jakiś czas ten nowy świat wydawał się funkcjonować. Były uśmiechy, plany, nowe zdjęcia. Ale wiesz, ten rodzaj fotografii, który ma wszystko poza duszą, to było to. Wiesz, o czym mówię, prawda? Kiedy ktoś próbuje wymusić nowy początek, zanim wyleczy to, co pozostało niezałatwione, pamięć staje się duchem. Pojawia się bez zaproszenia. Ona patrzyła w oczy innej osoby, ale to ciebie jej umysł projektował w chwilach rozproszenia, w codziennych miejscach, w piosenkach, które nieustannie grały w radiu. A to, co miało być nowym rozdziałem, stało się książką pisaną rozmazanym tuszem, kruchą, sztuczną. Problem nie tkwił w nowym. To, co wciąż bolało, było przyczyną. I tutaj zaczyna się żal. Ona zdała sobie sprawę za późno, że z tobą było inaczej, że w kłótniach, w pojednaniach, w chwilach, gdy milczeli, a mimo to się rozumieli, była prawda, że była intensywność, zaangażowanie, głębokość, że nie chodziło o perfekcję, a o połączenie. Może zrozumiała to pewnego wtorku, patrząc w bok i zauważając pustkę, mimo że była z kimś. Albo w samotną noc, gdy żadna wiadomość nie docierała, ale wspomnienie twojego głosu przychodziło z okrutną wyrazistością. I wtedy zrozumiała, to, co próbowała zbudować, nie miało korzeni.
Było piękne, ale płytkie. Stabilne, ale zimne. Obecne, ale nieobecne. A ty? Ty byłeś przeciwieństwem tego wszystkiego. Byłeś burzą i spokojem. Byłeś chaosem, który miał sens. Byłeś tym rodzajem obecności, która wprowadza zamęt w sercu, ale jednocześnie porządkuje priorytety. I nawet gdy popełniałeś błąd, była intencja, by naprawić. A nawet gdy odchodziłeś, tęsknota pojawiała się już przy pierwszym kroku. Ona to widziała, czuła i czuła mocno. Wiesz dlaczego? Bo prawdziwa miłość nie znika. Ona usypia, ona czeka. Ona chowa się w banalnych gestach, ale wraca z siłą, gdy uświadamia sobie, że nic po niej nie było tak żywe. Ty byłeś tą miłością i choć próbowała udawać, że to już za nią, każdy wybór po tobie był skażony brakiem tego, co tylko wy dwoje wiedzieliście, że macie. Wewnętrzne żarty, wymiana spojrzeń w chaosie. Sposób, w jaki czas zatrzymywał się, gdy byliście razem, nawet gdy wszystko wokół się waliło. Ona próbowała iść dalej, ale serce zostało. I nie ma możliwości odbudowy, gdy najprawdziwsze uczucie wciąż mieszka w przeszłości. A ta przeszłość to ty. W jakimś momencie nawet pomyślała, że cię zapomniała. Zaczęła planować z kimś nowym. Przedstawiła go rodzinie. Uśmiechała się na zdjęciach. Ale to wszystko było tylko przedstawieniem. Jak w sztuce teatralnej, gdzie znała kwestię, ale nie czuła postaci. Bo prawdziwy scenariusz, ten napisany z duszą, był z tobą. I ona to wiedziała. W głębi duszy zawsze to wiedziała. Byłeś prawdziwą miłością. I to jest niezbywalne. Czasem ludzie muszą się zgubić, żeby zrozumieć, co to znaczy dom. Muszą zbłądzić, by dostrzec wartość właściwej drogi. I chociaż podejmowała decyzje, które raniły, ważne jest, by zrozumieć, żal nastał. A razem z nim świadomość, że prawdziwej miłości nie buduje się z byle kim. Ona zdarza się raz, a jeśli jest prawdziwa, żadna inna doświadczenie nie może równać się z nią. Ona to zrozumiała. Może nigdy nie powie ci tego wprost, może nigdy nie przyzna. Duma to skomplikowana rzecz, prawda? Ale w jej wnętrzu jest cicha pewność, że to, co przeżyła z tobą, było prawdziwe, było rzadkie, było intensywne i nic, absolutnie nic, nie zdołało tego zastąpić. I co teraz? Teraz żyje między dwoma światami. Tym, który próbuje utrzymać, a tym, który wciąż czuje. Między tym, co zbudowała na zewnątrz, a tym, co upiera się wewnątrz. I to ją niszczy, bo czas minął. Wybory zostały podjęte. Ale uczucie pozostało. Nietknięte, obecne, żywe.
A wielka ironia polega na tym, szukała schronienia w innych ramionach, ale żaden uścisk nie miał twojego dopasowania. Żaden rozmowa nie miała twojego rytmu. Żadne nowe kocham cię nie miało tej samej prawdy. Bo wszystko, co przychodzi po prawdziwej miłości, jest tylko próbą, a próba, jakkolwiek piękna, nigdy nie będzie wspomnieniem. Nigdy nie będziesz tym. A pytanie, które wciąż brzmi, które ona unika, ale które umysł powtarza w milczeniu, brzmi: dlaczego pozwoliłam, żeby to mi umknęło? To pytanie ją towarzyszy. W dobrych dniach jak szept, w złych dniach jak krzyk. A każda nowa próba bycia szczęśliwą wydaje się być przypomnieniem o tym, co już miała i straciła. Czy ona wciąż szuka cię w mediach społecznościowych? Czy słucha starych piosenek? Wrzuca się w zapisywane rozmowy? Może. Może nie. Ale to wcale nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że jej serce wciąż ma twoje imię wyryte w miejscu, do którego nikt inny nie ma dostępu. I mimo że świat mówi, że wszystko mija, niektóre rzeczy pozostają. Pozostają na skórze, w pamięci, w detalach codzienności. Pozostają jak niewidzialne blizny, które nie bolą cały czas, ale nigdy całkowicie nie znikają, bo to, co prawdziwe, odbija się w echa. Ty odbijasz się w niej. Obecność, która irytuje swoją nieobecnością. Wspomnienie, które ściska, ale także ogrzewa. Jesteś tym wiecznym znakiem zapytania. Tym, a co jeśli, które unosi się w powietrzu zawsze, gdy myśli o tym, co mogło być, albo o tym, co jeszcze może być. A może w momencie odwagi ona jeszcze wróci. Może powie, że cię potrzebowała, że próbowała, ale nie dała rady, że zbudowała, ale nie pokochała, że żyła, ale nie była szczęśliwa. Albo może nie powie nic. Po prostu nosić to uczucie z sobą w milczeniu, jak tatuaż, którego nikt nie widzi, ale ona czuje go każdego dnia. Byłeś, jesteś i być może zawsze będziesz prawdziwą miłością. A najdziwniejsze, ty też to czujesz, bo kiedy dwa serca spotykają się naprawdę, nie ma znaczenia czas, odległość czy próby. Coś wewnątrz nich już nigdy nie będzie takie samo. Może wciąż macie historię do przeżycia. Może nie. Ale to, co naprawdę się liczy, to to, że byłeś niezastąpiony i w jej sercu to nigdy się nie zmieniło. I choć stara się uśmiechać do teraźniejszości, w jej przeszłości krzyczy w międzywierszach. Bo czasami ludzie nie przyznają się na głos, ale wyznają to w detalach, w sposobie, w jaki mówią o dzisiaj, ale ślizgają się wam kiedyś. W tym, jak opisują kogoś nowego, zawsze zaczynając od on jest inny niż ty. Albo kiedy chwalą z umiarem, jakby mieli strach poczuć coś, co kiedyś było bardziej intensywne, bardziej prawdziwe z tobą.
Ona próbowała przekonać się, że to wszystko już przezwyciężyła. Powiedziała o tym przyjaciołom, publikowała zdjęcia z przygotowanymi opisami, ale nikt nie wie, co się dzieje, gdy światła gasną, gdy telefon milknie, a zostaje tylko echo sumienia. To tam, w ciemnym pokoju, na wspólnym poduszku, żal rośnie w milczeniu, a najgorszy ból to nie tęsknota, to późne uznanie. Ona zdaje sobie sprawę, że nie doceniła cię tak, jak powinna, że w pewnym momencie zgubiła się w dumie, rutynie, nieporozumieniach. Pozwoliła, aby małe urazy stały się murami. Słuchała złych rad, podejmowała pochopne decyzje, zamieniła intensywność na stabilność, duszę na bezpieczeństwo, prawdę na komfort. A teraz nie ma łatwej drogi powrotnej, bo czas minął. I ty również. Jeżeli jest coś, co boli bardziej niż utrata kogoś, to świadomość, że ta osoba kontynuowała swoje życie bez ciebie. Czy ona obserwuje cię z daleka? Może. Może ogląda twoje relacje, nie reagując. Może zapamiętała godziny, w których jesteś online. Może wie o twoich osiągnięciach, o twoich nowych uśmiechach i mimo to wybiera milczenie. Nie z braku woli, ale z obawy, że może być już za późno. Bo prawdziwa miłość może nadal żyć, ale okazja, ta czasami już nie wraca. I tu pojawia się dylemat. Ona nosi ze sobą ogromne, prawdziwe, intensywne uczucie, ale także ciężar, że nie walczyła wystarczająco o nie. A ty? Może też próbujesz się odbudować. Próbujesz przekonać siebie, że zasługujesz na coś nowego, ale wiesz, że wciąż jest kawałek ciebie uwięziony w niej. Ta historia, na tyle piękna, na ile była, nie ma kropki końcowej. I to jest okrutne. Bo źle zakończone historie stają się labiryntami. Wchodzimy myśląc, że znajdziemy wyjście. Ale wszystko, co spotykamy, to wersje tego, kim byliśmy, co straciliśmy, co wciąż czujemy. Ona żyje w tym labiryncie, a ty również już w nim byłeś. Ale jednak może, tylko może, odnajdujesz wyjście, podczas gdy ona wciąż próbuje zrozumieć, gdzie się zagubiła. Najciekawsze jest to, że świat wciąż się kręci. Rachunki nadal przychodzą, obowiązki się nie kończą. Ale gdzieś w głębi, między jednym zadaniem a drugim, między jednym śmiechem a codziennymi złościami, istnieje cicha tęsknota, która pulsuje. To nie jest zwykła tęsknota. To tęsknota, która ma zapach, ma dźwięk, ma wspomnienia, których nikt nie może zabrać. To tęsknota za czymś, co było tak realne, tak silne, że nawet czas, ten mistrz w zacieraniu śladów, nie potrafił sprawić, by zniknęło. Ona to czuje.
I czasami myśli, żeby do ciebie napisać, żeby powiedzieć przepraszam, żeby spróbować odzyskać. Ale nie wie, czy wciąż tam jesteś. Nie wie, czy już przewróciłeś stronę. Nie wie, czy bardziej zaboli ponownie otworzyć ranę, czy udawać, że nie istnieje, a ta wątpliwość pożera, bo dumę krzyczy, a serce szepta. I nie zawsze wie, który głos follow. W międzyczasie możesz być po drugiej stronie, wyobrażając sobie, czy wszystko, co przeżyli, też było dla niej realne. Czy słowa, które padły, marzenia, które zbudowali, obietnice złożone, nawet te złamane, wciąż mają jakieś znaczenie. Mają. Może nigdy tego nie powie. Może życie postawiło na drodze inne ścieżki, ludzi, pracę, podróże, rozpraszające myśli. Ale są uczucia, których żaden inny miłość, żadna inna rutyna, żaden inny uścisk nie potrafi zmazać. Próbowała zbudować coś z kimś innym. Próbowała zacząć od zera. Próbowała zapomnieć. Ale to, co przeżyła z tobą, nadal pozostaje punktem odniesienia. Wszystko po tym to porównanie. Niesprawiedliwe, frustrujące, niezaspokojone. A wtedy pojawia się pytanie, co zrobić z tą miłością, która pozostała? Zachować? Dać jej umrzeć? A może gonić za nią? Odpowiedź nie zawsze jest jasna. Czasami to, co miało być wieczne, nie przetrwa czasu. Inny raz, pomimo tylu nieporozumień, życie sprzyja ponownemu spotkaniu. Ale cokolwiek by się nie działo, jedno jest pewne. Zostawiłeś ślad. Nie ranę. Ślad. Różnica jest subtelna, ale głęboka. Rana boli, goi, znika. Blizna uczy, przekształca i pozostaje. I ona nosi swoją. W każdym wyborze, który podejmuje. W każdej relacji, którą próbuje rozpocząć. Za każdym razem, gdy czuje, że jest kochana, ale mimo to czegoś brakuje. To coś to ty. Bo prawdziwa miłość nie jest zapominana. Jest archiwizowana w tajnym miejscu duszy, gdzie nawet czas nie ma klucza, gdzie nawet dumna nie sięga, gdzie tylko ten, kto doświadczył, wie. Ty wiesz, ona też. A może to, co teraz pozostało, to cisza, czekanie, nauka. Lub może pozostaje odwaga. Odwaga, by powiedzieć, próbowałem iść dalej, ale to byłeś ty. Zawsze to byłeś ty. Czy to się wydarzy? Nikt nie wie. Ale jeśli to się stanie, zrozumiesz wartość tego, co było przeżyte. Zauważysz, że prawdziwa miłość nigdy nie odeszła. Po prostu czekała na właściwy moment. A może Ten moment jest teraz. Lub może wszystko to przyszło tylko po to, by przypomnieć ci, kim jesteś, że potrafiłeś głęboko zapisać się w czyimś sercu, że nie byłeś kimś zwykłym, byłeś prawdziwą miłością i tego nikt nigdy nie zdoła wymazać, ani ona, ani czas, ani życie. Byłeś i wciąż jesteś miłością, która echem odbija się nawet w ciszy tych, którzy już odeszli. I choćby świat kręcił się w nieskończoność, są miłości, które po prostu się nie powtarzają. Może nawet nadal będzie próbować. Może ruszy naprzód z uśmiechem na twarzy i nową historią w dłoniach. Ale w jej wnętrzu jest cicha i nieodwracalna pewność. To, co przeżyła z tobą, nie było tylko kolejnym rozdziałem. To była cała książka. To był wątek, który wciąż echem odbija się w ciszy, pulsuje w przerwach codzienności, który upiera się, by istnieć, nawet gdy wszystko wydaje się skończone. I to ma swoją nazwę – prawdziwa miłość. Może nigdy się już nie spotkacie. Może nigdy już nie porozmawiacie. Może czas zamknie wszystkie okna, ale jeśli ona na chwilę się zatrzyma, poczuje. Przypomni sobie. Uświadomi sobie znowu, że to, co mieliście, nie buduje się dwa razy w ten sam sposób. A ty? Czy ty też to czułeś? Może czujesz to teraz. Bo głęboko w sercu zawsze wiemy, kiedy coś było zbyt wyjątkowe, by to zapomnieć. Kiedy było zbyt intensywne, by to zastąpić. Kiedy było zbyt prawdziwe, by stało się tylko wspomnieniem. A jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli coś w tym filmie poruszyło coś w twoim wnętrzu, to dlatego, że to uczucie wciąż żyje. To dlatego, że w jakiś sposób ty też trzymasz kogoś, kogo próbowałeś zapomnieć, ale nigdy całkowicie nie wyszedł z twojej historii. Może ten film sprawił, że przypomniałeś sobie jakieś imię, spojrzenie, rozmowę, która wciąż mieszka w tobie. A może dotyczyło to ciebie samego, chwili, w której próbowałeś pójść dalej, ale nie udało ci się zapomnieć. I teraz zapraszam cię do zrobienia dwóch rzeczy. Po pierwsze, zostaw komentarz poniżej. Kto był prawdziwą miłością w twoim życiu? Co pozostało niedokończone? Wierzysz, że można odbudować coś takiego? A może myślisz, że niektóre miłości pojawiły się tylko po to, by czegoś nauczyć? Podziel się tym. Ta przestrzeń również należy do ciebie, a czasami wyrzucenie z siebie emocji przynosi ulgę. Po drugie, zasubskrybuj kanał, jeśli ten rodzaj treści porusza cię. Tutaj rozmawiamy o miłości szczerze, bez powierzchowności. A z każdym nowym filmem idea jest taka: prowokować refleksję, dotykać tam, gdzie nikt inny nie dotyka i przypominać ci o wszystkim, co wciąż warto czuć. A i oczywiście zostaw swój like, jeśli ten tekst miał dla ciebie sens. Wydaje się proste, ale to on pokazuje, że tego rodzaju historie muszą być opowiadane, że są ludzie, tacy jak ty, którzy wciąż wierzą w prawdziwe uczucia.
Bo na końcu to jest to, co się liczy. Życie toczy się dalej, historie się zmieniają, ale to, co było prawdziwe, zostaje. A jeśli wciąż jest tam w środku, to dlatego, że nigdy nie odeszło. Więc weź głęboki oddech. Pamiętaj z czułością, a jeśli ma to być nowe przeżycie, niech będzie z tą samą intensywnością, co wcześniej, a może nawet większą.